I feel lonely by your side in the middle of the night. I feel lonely by your side in the middle of the night. I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is
Co teraz wymyśli? Marcus Rashford wykłada piłkę koledze. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Oj, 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 trafił jest.
Widzimy powtórkę tej samobójczej bramki. Pech, który zostanie pewnie jeszcze nie raz obśmiany w internetowych memach. Cóż, to jeszcze nie dramat. Indywidualne błędy się zdarzają. Trzeba zostawić to za sobą i skupić się na bezbłędnej grze w dalszej części meczu.
Piłce Rashford. Szansa dla Atletico, by stworzyć jakieś zagrożenie. Morata! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło. Bramka palce lizać. Miller ma sporo przestrzeni na skrzydle. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Dobrze prowadzi piłkę. Dybala. Gol Dybala! Co za trafienie z dystansu! Huknął jak z armaty.
Wygląda to tak, jakby bramkarz nie do końca spodziewał się tego uderzenia, ale czapki z głów przed strzelcem pięknie przymierzył z dystansu.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Dobry, udany odbiór. Ronaldo. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Mbappé. Będzie gol!
James Rodriguez. Keita. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Goretzka. Lucas Vazquez. Ma trochę miejsca na strzał. Nie do wiary! Piłka odbita od bramki znowu wraca do gry.